Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale SCE TV w programie Bellissimki.
Dzisiaj mamy dla Was bardzo fajny temat, który w sumie jest bardzo na topie, czyli uwaga, produkty mineralne, a wpływ na naszą skórę. Zaczynamy!
Zaczynamy! Opowiemy Wam, jak w ogóle wpływają kosmetyki mineralne na skórę, ponieważ już kiedyś były stosowane w pielęgnacji i zastanówmy się, jak w ogóle wpływają właśnie na naszą skórę.
Pewnie pamiętacie, jeszcze kilka lat temu kosmetyki mineralne były przede wszystkim przepisywane osobom ze skórą wrażliwą, podrażnioną, skłonną do zaczerwienień. Pamiętam jeszcze w naszym gabinecie, jak chyba z 10 lat temu sprzedawałyśmy kosmetyki mineralne i to były w sumie takie początki właśnie po zabiegach złuszczających, czy właśnie takich bardziej drażniących skórę, właśnie żeby jeszcze dodatkowo ich nie obciążać. No i na tym skończyłyśmy naszą przygodę z kosmetykami mineralnymi i uwaga, teraz powracają do łask.
Dokładnie tak. Przede wszystkim, czym są produkty mineralne? Produkty mineralne to nic innego jak sproszkowane minerały. Są to proszki, które są zabarwiane naturalnymi pigmentami i które możemy nakładać bezpośrednio na skórę. Tak jak Aneta wspomniała, już kiedyś stosowałyśmy tego rodzaju kosmetyki i zalecałyśmy naszym pacjentkom po zabiegach inwazyjnych, po zabiegach właśnie złuszczających, takich, które wymagają delikatnych, lekkich produktów, żeby właśnie nie działały komedogennie. A co chcemy w ogóle Wam pokazać i w ogóle to, co chcemy Wam pokazać, to przede wszystkim takie kosmetyki, które są dobre na kilka defektów skórnych.
W ogóle zastanawialiście się kiedyś, że kosmetyki mineralne są dobre, dobre w ogóle dla skór trądzikowych. Powiem Wam szczerze, że dla nas to jest naprawdę mega odkrycie, bo faktycznie my jakby podczas stosowania kosmetyków mineralnych, a stosujemy je około 3 lat, to powiem Wam szczerze, że naprawdę to jest mega odkrycie właśnie dla takich skór trądzikowych, właśnie żeby dodatkowo nie zapychać tej skóry, nie obciążać, pozwolić jej na swobodne oddychanie i takie, wiecie, samoistne oczyszczanie, nie zaklejanie tej buzi.
Tak, 3 lata już na pewno. Przede wszystkim dzieje się tak ze względu na skład, a skład jest naprawdę bardzo naturalny. Tutaj w składzie kosmetyków, które chcemy też Wam pokazać, są tlenek cynku, tlenek tytanu, tlenek żelaza, mika. Są to właśnie proszki, które bezpośrednio wpływają, można powiedzieć, w niektórych. W zasadzie jest dużo korzyści stosowania tych kosmetyków. Opowiemy Wam, w jakich przypadkach trzeba delikatnie wprowadzać te preparaty do swojej pielęgnacji. Natomiast jeżeli właśnie chodzi o działanie na trądzik, to ma zbawienny wpływ. Przede wszystkim dlatego, ponieważ tlenek cynku Pochłania nadmiar sebum i potu, więc ta skóra po prostu przede wszystkim na przykład w okresie letnim się tak nie świeci. Jeżeli masz cerę właśnie taką tłustą, trądzikową, to przez cały rok zalecamy stosowanie właśnie takich produktów. Z kolei jak jest z cerami suchymi?
No powiem Wam, że ja jestem tutaj posiadaczką cery suchej, odwodnionej i nawet czytałyśmy pewne badania dzisiaj właśnie na temat produktów mineralnych i posądzono produkty mineralne o przesuszenie. I tak właśnie mówię do Ani, jejku, ja nigdy nie miałam przesuszenia po tych produktach mineralnych i powiem Wam, że doszłyśmy obydwie tutaj do wniosku, że pielęgnacja domowa, tak jak uczymy, jest po prostu kluczem tutaj do sukcesu, bo faktycznie jeśli skóra jest bardzo sucha, odwodniona i jeszcze do tego źle pielęgnowana, wiecie, te wszystkie skórki, które gdzieś tam sterczą, bo jak wiadomo, skóra sucha ma troszkę zaburzony ten proces keratynizacji, to faktycznie możemy po prostu podkreślić tę suchość skóry, więc tutaj pielęgnacja gra pierwsze skrzypce.
Tak, tlenek cynku ma takie właściwości wysuszające, więc jeżeli mamy problem z odwodnieniem, no to niestety podkreślimy ten defekt, ale na trądzik jest naprawdę rewelacyjny i bardzo polecamy stosowanie właśnie w przypadku stanów zapalnych. A jeżeli chodzi o odwodnioną skórę, jeżeli zauważasz, że wszelkiego rodzaju skórki, takie miejscowe przesuszenia są podkreślane, to przyjrzyj się swojej pielęgnacji domowej.
Pamiętajcie też, że przy skórach tłustych może być tak, że kosmetyki mineralne nie będą dla Ciebie. Więc uwaga, tutaj zawsze podkreślamy, że trzeba po prostu przetestować na własnej skórze, bo to, co nam się sprawdziło, nie zawsze może się sprawdzić Tobie. Ania ma skórę tłustą i tutaj akurat u niej było naprawdę bardzo dobrze i stosuje te produkty od kilku lat i bardzo dobrze się sprawdzają, tak samo mi. Ale czasem może być tak, że mimo wszystko, jeśli masz skórę tłustą, może trochę zapchać.
Tak, chcemy pokazać Wam dwie marki, które testujemy już od kilku lat. W ogóle całą przygodę, znaczy te 3 lata temu, kiedy zaczęłyśmy się tak świadomie przyglądać kosmetykom mineralnym, no to rozpoczęłyśmy od kosmetyków marki Anabelle Minerals i Wam pokażemy, jak się szata graficzna tutaj sprawdziła w międzyczasie. Zobaczcie, jak wyglądały kiedyś produkty, a jak wyglądają teraz.
Znaczy ten jeszcze można kupić, bo ten jest jakby stały.
Tak.
Tutaj Ania pewnie myśli o tym, który po prostu jest w kartonowym pudełeczku i można go kupić jakby albo w tej różowej szacie lub właśnie w tej kartonowej.
Tak, a ten był kiedyś stosowany, znaczy nie kiedyś stosowany, tylko tak wyglądała szata graficzna kiedyś, więc naprawdę marka Anabelle robi niesamowity progres, jeżeli chodzi o swój wizerunek. No i jakie miałaś odczucia, jeżeli chodzi o Anabelle?
Znaczy ja go stosowałam faktycznie, to był praktycznie mój pierwszy podkład mineralny, który gdzieś tam pojawił się w mojej kosmetyczce.
No i powiem Wam, że to jest naprawdę odkrycie. Po prostu ja nigdy nie miałam takiej ładnej cery, odkąd A, wprowadziłam odpowiednią pielęgnację i B, jeszcze dodatkowo dołożyłam produkty mineralne, które nie obciążają skóry, a wręcz ją nawet pielęgnują. Oczywiście pokażemy Wam bardzo fajną tutaj jeszcze inne rzeczy, które nawet mają witaminę E w składzie. Dla mnie to było w ogóle w kosmetykach sypkich witamina E to po prostu nie do pomyślenia.
Zaskoczenie.
Ale powiem Wam, że jak najbardziej marka Anabelle Minerals zrobiła naprawdę świetny w ogóle taki otoczkę wokół tych produktów, bo raz, że są zdrowe, dwa, mają świetny właśnie design graficzny i mają tu bardzo duży wybór. To nie są tylko podkłady, to są też pudry, róże, nie wiem, czy mają, nie do końca wiem, czy mają bronzery, bo akurat to też mamy bronzery z innej marki, ale naprawdę są bardzo fajne, nawet mają kredki z tego, co wiem, chyba do brwi, więc naprawdę tutaj marka Anabelle Minerals dla mnie jest po prostu prekursorem tutaj produktów mineralnych.
Tak. Też przede wszystkim ja zauważyłam, że nasze pacjentki na początku troszeczkę się zniechęcają do tych produktów, ponieważ wcześniej stosowały cięższe podkłady, które miały więcej tych pigmentów białych i które odpowiadały za krycie, ale muszę Wam powiedzieć, że ten proces przechodzenia z jednego do drugiego też no, trwa. Też jest taka zasada, że przy zmianie produktów z tych takich standardowych, które można dostać w drogerii, na mineralne, przede wszystkim różni się tym forma nakładania. Tutaj też opowiemy Wam w kilku słowach, jak nakładać produkty sypkie, które są podkładami kryjącymi na skórę, ponieważ słyszę tutaj, a tu mi się plama zrobiła, a tutaj do końca nie kryje. Słuchajcie, zasada jest taka. Jak przechodzicie, jak decydujecie się na pudry mineralne, to przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, jaki chcecie efekt uzyskać, ponieważ normalnie tak na co dzień, jak chcecie na przykład potraktować ten puder jako transparentny, on będzie lekko krył i nie będzie do końca transparentny, ale wystarczy jedna warstwa i wysypujecie na wieczko po prostu produkt i pędzlem typu top flat bądź kabuki, czyli to jest taki prosty, ścięty, który jest tak nabity mocno włosiem, po prostu nakładacie i strzepujecie nadmiar i dopiero nakładacie, ale to nie jest tak, że pac i jest plama, tylko od razu robiąc koliste ruchy, po prostu zaczynacie blendować sobie ten podkład na skórze. Wtedy gwarantuję, że nie będzie żadnych plam, nie będzie żadnych maziaj i innych niedoskonałości. Będzie ładnie pokryta skóra produktem. I teraz tak, jak nakładacie jedną warstwę, to będzie efekt takiego dziennego makijażu. Jak nakładacie dwie warstwy bądź trzy, to uzyskacie efekt po prostu mocno kryjącego podkładu, takiego płynnego, jaki dotychczas używałaś, więc warto pobawić się po prostu tymi produktami.
Warto też dodać, że są różne rodzaje tych podkładów. Ania tutaj mówi o standardowej procedurze nakładania podkładów, ale na przykład jest podkład kryjący, matujący lub rozświetlający, więc kryjący tutaj myślę, że w zupełności pierwsza warstwa Wam wystarczy, bo ja używam kryjącego i na co dzień wygląda ta skóra naprawdę bardzo dobrze przykryta, nie mam żadnych zaczerwienień, a mam do tego bardzo dużą skłonność, bo mam skórę wrażliwą, więc w zupełności tutaj kryjące Wam Jedna warstwa wystarczy, rozświetlający jest taki, wiecie, taki bardziej glow, więc tutaj jak faktycznie można stopniować jakby warstwami ten stopień krycia, no i oczywiście matujący dla skór trądzikowych naprawdę świetny i też przypomina delikatnie ten podkład kryjący.
Proszę, tak. Ja używam rozświetlającego. Ja powiem jeszcze, że właśnie w okresie wakacyjnym nawet używałam tego rozświetlającego, mimo tego, że mówi się, że przy skórach tłustych absolutnie żadnych drobinek, żadnego glow. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że on tak bardzo fajnie pochłania sebum i pot, jak jest gorąco, że naprawdę świecił mi się tylko nos, a mam taką tendencję, że mi się wszystko świeci, więc produkty mineralne w moim wypadku, nawet w wersji rozświetlającej, bardzo mi się sprawdziły. Faktycznie on jest lżejszy i trzeba go więcej nałożyć, dlatego właśnie wspominam o tym, że jeżeli nie wystarczy Ci ten efekt po prostu krycia, można zawsze dołożyć kolejną warstwę.
No i oczywiście, moi drodzy, na koniec wisienka na torcie, czyli produkty Asoa, z którą markę po prostu pokochałyśmy od pierwszego użycia, przez właśnie kremy z filtrami, przez różne sera, które będziemy oczywiście Wam tutaj niebawem pokazywać, po właśnie kolorówkę, która jest świeżuteńka, jak bułeczki po prostu z piekarnika wyszły.
Tak, tutaj pokazuję od tyłu, ponieważ mają tak naprawdę właśnie całą serię.
Cała seria
Anetka Wam tutaj wszystko powie.
i właśnie i produktów rozświetlających, czyli tutaj linia żółwek tak naprawdę, gdzie nakładamy, czy tutaj, wiecie, środek twarzy i właśnie też róże i bronzery. I najlepsze, co po prostu powiem Wam, mega mi się sprawdziło, czyli uwaga, palety cieni. My się nawet podzieliłyśmy tutaj z Anią.
Tak.
Ania ma tutaj właśnie taką cieplejszą.
Tak, na jesień.
Powiem Ci szczerze, jej naprawdę bardzo pasuje, a troszkę się kłóciłyśmy, tak minimalnie.
Ja dzisiaj nawet mam... Tak, kłóciłyśmy się, ponieważ obie lubimy nude kolory i takie w ciepłych odcieniach. Aneta generalnie jest troszeczkę chłodniejsza, ale tutaj też są naprawdę bardzo ładne, chłodne kolory i no na przykład ten pierwszy jest taki cielisty, który uwielbiam na co dzień, jest rewelacyjny. Paletki są po prostu świetne.
No i tutaj jest taka druga paletka, która taka standardowa, jak ja to mówię, dzienna, chociaż też można śmiało tutaj zbudować makijaż wieczorowy. Dużo jest takich właśnie błyszczących się elementów, gdzieś tam po prostu, gdzieś tam w kąciku oka można dodać. I uwaga, te palety mają w sobie składniki, które działają po prostu pielęgnująco na okolice oka, witamina E
Olej z nasion słonecznika, tak, czy skwalan właśnie, więc naprawdę bardzo fajna pod kątem składu, pod kątem w ogóle tak, powiem, że dzisiaj w ogóle ostatnio cały czas jestem już uzależniona, więc one nie są już takie czyściutkie, piękne jak wiecie, z produkcji, więc widać, że są używane.
czy skwalan.
Natomiast muszę Wam powiedzieć, że tak, ja jestem emerytowaną wizażystką i od 14 roku życia malowałam i bawię się tymi faktycznie cieniami i powiem, mam moje spostrzeżenia jako wizażysta. Przede wszystkim bardzo dobrze są napigmentowane, nie sypią się tutaj w Dolinie Łez i w ogóle pod oczami.
Bardzo ładnie wyglądają w ciągu dnia, nie utleniają się, więc naprawdę muszę powiedzieć, że marka Asoa dobra robota, bo pod kątem trwałości i takiego estetycznego wizerunku przez cały dzień są naprawdę świetne cienie.
No i jeszcze dodam kilka słów też o podkładzie i mam takie porównanie właśnie między Anabelle Minerals a Asoa i powiem Wam szczerze, że ciężko tutaj wybrać faworyta, naprawdę. Wydaje mi się, że marka Asoa ma troszkę bardziej takie, ten taki pyłek jest taki bardziej gładki, takie mam wrażenie, ale to żaden mankament. Generalnie obydwa są bardzo dobre. Myślę, że to jest kwestia wypróbowania.
Tak. Oba uwielbiamy.
Uwaga. Te produkty, czyli bronzery, wszelkie rozświetlacze są tak napigmentowane, że dawajcie naprawdę ciupkę. Mój pierwszy makijaż wyglądał jak po prostu, jakbym była Holly Dolly, no. Po prostu tak się pomalowałam, że to aż źle wyglądało, więc trzeba było wszystko zmyć. Naprawdę ciupeczka tutaj na to wieczko i uwaga, tu jest taki, o, widzicie, jak nie przekręcicie do końca i zostawicie sitko otwarte, no to wszystko się wysypuje, więc pamiętajcie po prostu, że zamknąć sitko.
Musi bliżej może. Tak, są dwa, są nawet dwa na dwa, nie? Bo jest i kropeczki i są także można wysypać dużą.
Tak, więc jeśli się wytraca już produkt, to jest większe, po prostu większe okienko do wysypania.
Ale muszę powiedzieć, że w ogóle też szata graficzna jest bardzo ekskluzywna, powiem tak, jestem po prostu z marki Asoa bardzo dumna, ponieważ naprawdę zaczęłyśmy w ogóle współpracę z marką Asoa już za czasów filtrów przeciwsłonecznych w zeszłym roku i teraz wypuścili całą kolorówkę, w ogóle cała strona internetowa jest na nowo stworzona, jest bardzo ekskluzywna, wygląda bardzo kobieco.
Świetne.
Dzisiaj, w ogóle dzisiaj jeszcze przeanalizowałyśmy całą stronę i dokładnie wszystkie składy i naprawdę jest sztos, więc bardzo fajne produkty. Więc tak, podsumowując, jeżeli chodzi o nasze tutaj jakby zalecenia, jeżeli chodzi o produkty mineralne, to pamiętajcie, na trądzik potrafią te kosmetyki zdziałać cuda, jeżeli chodzi o uzupełnienie Waszej pielęgnacji codziennej, ponieważ płynne produkty, takie klasyczne, drogeryjne, mogą po prostu działać komedogennie, mogą powodować jakby nawarstwianie się też tej hiperkeratozy naskórkowej, tak, może więcej tego naskórka zalegać na skórze. No i też musimy pamiętać w takich sytuacjach w ogóle przy wykonywaniu makijażu, żeby robić regularny peeling.
No i przy suchych skórach pamiętajmy też o odpowiednim nawilżeniu, bo inaczej po prostu podkreślam wszystkie niedoskonałości.
Bardzo Wam dziękujemy za nasze dzisiejsze spotkanie, że mogliście nas oglądać i mamy nadzieję, że odcinek był dla Was wartościowy pod kątem naszych treści. Oczywiście Was serdecznie zapraszamy na nasze social media, na Instagrama Bellissimki i oczywiście łapki w górę i subskrybujcie nasz kanał.
No i oczywiście czekamy na komentarze.
Do zobaczenia.